Siemanko, dzień dobry w tym pięknym, deszczowym, pochmurnym dniu, lecz pięknym dniu. Krótki filmik informacyjny, moi mili. Sobota, godzina dwunasta, będzie się działo. Czas troszeczkę rozruszać, nazwijmy to polską scenę badmintona. Także sobota, godzina dwunasta, więcej dowiecie się właśnie wtedy. Ale sytuacja jest taka, moi mili, że jak tylko pomyślę troszeczkę o tym, co się będzie, co się będzie działo, to tętno idzie w górę, ekscytacja idzie w górę. Lekki może lęk, może strach, stres na pewno jest. Ale kto nie ryzykuje, nie pije szampana, moi mili. Także mam nadzieję, że będziecie ze mną w te, w te najbliższe dni. Sobota, godzina dwunasta, przypomnę, oraz takie szybkie przypomnienie, bo statystyki nie kłamią, a wyglądają następująco. sześćdziesiąt procent moich widzów, czyli sześć na dziesięć osób, nie subskrybuje kanału. Także jeżeli zaliczasz się do tej szóstki, to zapraszam serdecznie na dole, guzik, subskrypcja, dzwonek. Będzie mi naprawdę, naprawdę miło. Ciebie, przyjacielu drogi albo przyjaciółko, nic to nie kosztuje, a mnie tak troszeczkę, można powiedzieć, po ramieniu poklepiesz lekką motywację, dasz do dalszego działania i do dalszej pracy. Także zapraszam serdecznie, tak mówią statystyki. Również statystyki mówią to, że osiemdziesiąt pięć procent moich widzów to są mężczyźni. Także pozdrawiam przyjaciół, a piętnaście procent to kobiety, czyli pozdrawiam przyjaciółki. I przypominam, sobota, godzina dwunasta, bądźcie, bądźcie ze mną i będzie się działo. Pozdrawiam, cześć i pociąg w tle. Więc tak to wygląda, moi mili. Trzymajcie się, pozdrawiam. Cześć.